Ale to niebo gwieździste.
Całe 20 klatek.
No, ja podobnie.
Dzięki za imersję.
Brawo do reszty.
Chłopaki jeszcze się przemieszczają. Bo idą tam ostrożnie bardzo przez plażę.
No, trochę ludzi się tu kręci tego na paluszkach.
Mhm.
Ja jestem tu zmartwiony tym kierunkiem 80, cały czas wyślepiam gałę, ale nic się nie rusza.
No.
Mi się wydaje, że tam gdzieś przy tej drodze oni się tam poruszają.
Niestety mój średniowieczny noktowizor nie pozwala mi tego zobaczyć.
O, brawo, chyba kogoś spotkało. 3-1 odbiór. 3-1 przyjąłem, dzięki. Jesteście już na pozycji? Dzięki. W takim razie my ruszamy do naszej pozycji. Wini, chłopaki przemieszczając się tam z lewej strony zauważyli jeszcze bunkier na kierunku celu numer 5.
Alfa, brawo odbiór.
Czekaj, dokończ.
I mówią, że no po prostu mają możliwość dojścia tam do celu, do piątki, jeszcze pomiędzy nimi a piątką są jeszcze jedne skały.
Ja dobiję i się rozejrzę za chwilę.
Dobra, okej, a my się przemieszczamy.
Możecie lecieć, jasne.
Dobra, chodźcie chłopaki, biegu się.
Brawo, Alfa, no dawaj.
Brawo, mój zespół został wykryty, zaatakowany, prowadzą ogień, wycofuję się, odbiór.
Alfa przyjął, wycofaj się w kierunku drogi.
Dobra, czekaj, dzięki.
Dystans 450 między krzakami, znowu dwie sylwetki.
Może być drużyna zwiadów, uwaga. Co jest?
Dwójka melduje mi, że mają z lewej strony świetne podejście pod radar osłonięte od strony morza, że jest doskonałe podejście.
Okej, to idziemy wszyscy tamtędy?
Ja myślę, że tak. Skoro tak melduje Bany z takim przekonaniem, to musi być faktycznie dobra droga. Zawijmy tamtędy i po prostu przez radar zaszturmujemy od północy na kompleks.
Okej, tylko tak, dojdziemy do radaru, to natychmiast go utrzymujemy, zajmujemy pozycję osłonną i czekamy na kontratak wroga.
Dobra, okej, no to zwijamy w takim razie wszyscy na zachód teraz, do morza.
Tak jest. Jay, słyszysz?
Chłopaki, zwijamy się za mną, cofamy.
Dobra, dobra. Zwijam.
3, 2, idziemy wszyscy na waszą pozycję, za chwilę was będziemy. Chodźcie chłopaki.
Bo stąd za dużo nie zrobimy.
Pasuje klakier?
Nie, stąd wszyscy, ustawcie się do strzelania, nie zdążymy. Wszyscy do strzelania.
Stąd wszyscy do strzelania? Co wy, żartujecie sobie?
A widzisz, gdzie są na patelni, patrz jak idą.
Nie widzę.
Nie, czterech, trzech, teraz będzie czwarty.
Ja sobie odpuszczę.
Możecie otworzyć ogień?
Tak, walcie.
Ognia wszyscy, KM wal.
Na KM walimy też.
Powinienem był włożyć zatyczki. Kirk?
Bunkier czysty.
KM nieobsadzony.
Kirk, to jest wąskie gardło, musimy się stąd przemieścić. Podsuń jedną drużynę do przodu do następnej osłony.
Dobra, Bany słyszałeś, wykonujcie. Brawo, się spotkało, no.
O, kamyk. Co się robi?
Nie ma to jak drużyna zwiadu, co? To jest tak zwany recon by fire.
O, Szybko w prawo.
Kurwa, oberwałem.
Skracajcie, ktoś dostał?
Ja.
Tak,
Gdzie Bany da ten pierdolony ogień?
Skracajcie w prawo.
Halo. Okej.
Będziesz opatrzony zaraz przy skałach.
Ranny się przemieszcza dalej?
Tak, biegnę.
Ranny.
Okej, Jay, goń.
Jestem.
Chłopaki, z lewej strony. Uwaga.
Dobra, goń dalej, goń dalej.
Ja oberwałem.
Dobra, pakuj się za skały, zaraz ci je zaopatrzę.
Kirk.
Tak?
Natychmiast zabezpiecz wschodnią stronę.
Jeszcze raz?
Natychmiast zabezpiecz wschodnią stronę tutaj.
Tutaj, medyk, medyk.
Dobra. Kto oberwał? Oberwał gajowy, tak?
Ja.
Najpierw zabezpiecz wschodnią stronę, bo będzie więcej rannych.
Cofnij się do skał.
Dobra, Klakier, Ast, ustawcie się na wschodnią stronę, żeby zabezpieczyć wschodnią stronę tych skał.
Dawaj mi tu ludzi.
Okej, przemieszczam się.
Gajowe do skał.
Uwaga, tracery do brawo.
Ast.
Tak,
Jesteś, tak?
tak.
Tu gdzie jestem, ustawcie się na wschód i osłaniajcie.
Wycofujemy się.
Kamyk się wycofuje.
Jest tam przeciwnik.
Brawo, pod ogniem wycofujemy się.
Walcie jak możecie.
Gajowy.
Po lewej stronie budynku jest przeciwnik.
Co?
Do skał, chodź do tyłu do skał, to cię zaopatrzę.
Nie uleczysz mnie już?
Ostrożnie, na lewej krawędzi tego budynku, który
Gajowy, stań i nie ruszaj się, dopóki medyk ci nie pozwoli.
Dobra, wychylę się.
Możecie dać wsparcie Kamykowi, strzelając kurwa w tych ludzi przy budynku?
Klakier, jak widzisz skąd padają strzały w kierunku Brawo, to zrób przygniatający ogień.
Okej.
Klakier przed nami. Tam są się.
3, 1 odbiór.
Potrzebuję morfiny.
Obróćcie się w lewą stronę.
Przesuń w lewo.
Jest, jestem nad tobą.
Co jest?
Mamy już przebiegać?
Potrzebuję, nie potrzebuję.
Nie, na razie czekamy.
Lakier.
Dobra, ruszę.
Tak?
5 metrów w lewo.
Kryjcie tam z lewej strony, bo to jest ogień z tamtego kierunku.
Reload.
Prawie dobrze.
Tam gdzie żeście kryli za skałą. Jak żeśmy biegli do was, dostaliśmy.
Ale idealnie. 5 centymetrów od ucha.
Co tu jest?
O, sorry.
Tu jest Jay.
Okej, Jay chodź. Zabezpiecz chłopakom tutaj kierunek 140.
140.
A, brawo do wszystkich elementów, uważajcie, w waszym kierunku jedzie technikal, postaramy się go zlikwidować, niestety jesteśmy pod ogniem odbiór.
AT do góry, AT do góry. Przyjął, wycofaj, wycofaj. Kirk, dawaj mi tu AT.
AT, nie?
Do góry, tutaj, tutaj, tutaj.
Bany, bany. Daj nam tutaj AT. Technikal może się pojawi za chwilę.
Lakier.
Tak?
Popraw jeszcze temu gościowi. Tam gdzie strzelałem.
Tom, przygotuj rurkę i uważaj.
Macie drużynę AT?
tutaj, bądź za pozycją
Słuchaj, Kirk, AT trzeba wysłać tu.
Reload.
Kirk.
Spoko.
Tu trzeba posłać drużynę AT.
Dobra.
Alfa do... Brawo do Alfa odbiór.
No dawaj.
Alfa, potrzebujemy medyka na pozycję, wyznacz punkt opatrunkowy odbiór.
To ja przeskoczymy do tych skał po prawej stronie, chodź za mną.
Przyjął, czekaj.
Biegniemy.
No dobra,
Alfa, kwadrat 073 119.
Alfa, zrozumiałem, przyjmijcie, brawo bez odbioru.
Dobra, idziemy na pozycję Kamyka go opierdolić.
Okej. O, smugacze.
Ale nie do nas. O, technikal.
Dajesz.
Czyli tutaj drużynę Kamyka.
Cofaj się w dół.
To nie nasza.
Oni to.
Już, już, już.
Okej, Kamyk jest skołatany.
Rani, gdzie są rani?
Tutaj są. Tu.
Boli, boli. Panie doktorze.
Już zaraz.
Nasi sprawa.
Jeszcze bardziej lał.
Full service poproszę.
Kamyk.
Odczołguję się, odczołguję się.
Tego dymnego to w dół rzucił, czy?
Prawdopodobnie
Kirk.
Tak?
Nie.
Rusz do Banego. Zajmijcie ten radar.
Dobra. Druga.
O, ogień!
Nasi zabudowanie.
Nasi.
Kamyk,
Dobra, biegniemy.
Tak, tu.
dołącz do Swatego, powie ci co dalej.
Przyjął.
Jay, lecimy.
Zawijamy do swatego.
Staję, staję.
Dobra.
Trochę za późno powiedziałem.
Następnym razem będzie w kolano.
Zaraz do was będziemy.
Leć, leć, leć.
Ogień z prawej, z północnego wschodu.
Dobra, chłopaki. Rozstawcie się i kryjcie wschód.
Chyba zdjąłem tego z baraku, co nas nie
Pięknie.
Dobra, ja biorę
KM, ustaw się gdzieś na wschód.
Okej.
Trzymam lewą.
Dobra miejscowa.
Okej.
Jesteśmy z drugiej strony czysto. Baraki od tyłu czyste.
Dobra, panowie,
Pospieszamy.
Dobra, to tyle. 4
Dawaj, ile masz? Okej, dobra, super.
Zajebiście. Ziutek, chodź, wycofaj się.
Kamyk rusza.
Dobra, panowie,
Argo, ty będziesz prowadził. Idziemy prawą stroną i będziemy czyścić te budynki.
Już, tu, środkiem.
które mają w tym momencie na lewo.
Nie do budynków.
Wstajemy.
Bliżej prawej jak już.
Tak?
Nie, nie, to nie do ciebie swaty.
Aha, okej.
Go.
Dobra. Go, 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 Argo.
Ja
Go,
Okej, Kirk, ruszaj.
Ale powoli. powoli.
Jay, idziemy.
Okej.
Dobra, na lewo będą nasi, oni będą szli między budynkami. Idź, Argo, idź, idź, idź.
Środkiem, środkiem.
Kamyk, sprawdzaj budynki.
Ja?
Tak, ty jesteś Kamyk.
Kontynuujemy ruch.
Sprawdzaj budynek tu po prawej, Kamyk.
Przyjął.
Wchodzę na prawo.
Budynek w prawo. Przesuwamy się, Konan zwolni troszkę.
Dobra, a każdy, tutaj jest budynek na lewo, patrzcie na okno. Argo, ale
Rozumiem, że my czekamy.
Budynek czysty.
Tak.
Okej.
Dobra.
Technical, Alpha, Technical, kierunek 70. Przemieszcza się z Chantico do Ambergris. Odbiór. Jadą do Kirka, Kirk nie reaguje.
O, jedzie ostro.
Okej, gotów? Jay wcelowany?
Mhm.
Ognia. Dupa. Dobra, wycofaj. Brawo, Alfa, odbiór.
Brawo, nadawaj.
Na plecy wjeżdża wam technikal.
Wiem, widzimy, jak do niego strzeliliśmy.
Tak jakby zwolnił.
Strzelajcie bardziej.
<laughs> Okej, bez odbioru.
Zaczynamy.
Bany, jak...
Melduj, że tu jesteśmy, bo zaraz nas nie będzie.
Spoko, spoko. I tak zanim zamelduję do Kirka, Kirk zanim przekaże panemu. Lepiej się schować.
Panowie, wchodźcie do swojego budynku, my do swojego.
Drzwi wam trzymam.
Gdzie idziemy z banem?
Odpuść. Wchodźcie do swojego budynku.
Dobra. No to dawaj.
Dawać.
Jestem gotowy.
Idziemy? Czysto.
Czysto.
Pierwszy pokój czysto.
Czysto, wejście.
Przesuwamy się na lewą stronę, KM na lewą krawędź.
Otwarte drzwi, ale czysto.
Okej, wejdź do góry.
I patrzcie, można dojść tu. Tu jest kolejne przejście i stąd już jest dobre pole.
Jak tam wlazłeś?
V.
Wyceluj i V, ale wyceluj dobrze.
Tylko trzeba wycelować, no.
Oho, ho, ho, ho. Właśnie.
Jeszcze, skocz jeszcze raz, dasz.
O, i wycelował. I wylądował, idę na dół.
Żyjesz?
Okej, gotowi?
Czekaj, próbuję kurde podeprzeć ten karabin, ale coś kurwa nie chce mi współpracować ten żołnierz.
No bywa i tak. Gotów to ogień.
Nie się da wejść.
Reload. A ty jeszcze widzisz na dachu?
Szczerze? Nie, nic nie widzę.
Rzucę okiem zaraz przed lornetkę.
Przychodzę na tego 160.
Reload.
Słyszę, kurwa.
Okej, Bany powinien mieć czyste pole do ruchu teraz. Kto tu został?
Ognia.
Ej, kto tu jest na dachu?
Ja.
5 metrów niżej.
No, okej.
Nie ruszaj się.
Strzelaj.
Magazynek.
Wraca na ogień dość mocno.
Gdybym się zarzucili na dachu?
Mógł ktoś, nasz grenadier mógł zadymić dach.
Ja myślę, że to przeciwnik tam się jeszcze pokazał, kurwa.
Możliwe.
Jakoś właśnie w tym bunkrze. Już sprawdzam.
Czekamy na was. Odbiór.
Przyjął, skaczemy.
Ostatnia dwójka. Do pierwszego drzewa. Dawaj.
Okej, gotowy.
Dawaj. My przebiegamy po ich prawej stronie.
Dobra.
Przebiegamy po waszej prawej stronie.
Jak oni się ustawią, to też ruszamy.
Okay.
No dawaj.
Na naszej pozycji KM-u mamy rannego, który krwawi. Jest możliwość dostarczenia medyka?
Sprawdzam. Potwierdzam.
Bardzo prosimy o tempo, bo nie mamy bandaży w ogóle, a ranny krwawi.
290. Idziemy do rannego. 290 do rannego. Kurwa, zrezygnowaliśmy z akcji, żeby im pomóc. Ja pierdolę.
No, panie dowódco.
I niech nie mówią, że ze mnie nie jest porządny człowiek.
No bo jeszcze się wyda.
To nas omija, Jay, słyszysz?
No, słyszę, słyszę. Ale brother in arms.
Krajowy, to możesz zejść na dół do Jaya.
No, wchodzimy już do was.
Albo nie,
niech zejdzie, racja. Na dole, na parterze.
No, Zejdź na dół.
Co ci się stało?
Dobra, dawaj tu stop.
Spieprzyłem się z dachu.
Nice, stop.
<laughs> Jaki jeszcze szczęśliwy z tego powodu. Podjedzie bliżej.
Na 250 ustawiam.
Jak będziesz miał pewien strzał, to wal. Tylko wiesz, nie po skosie.
Tak mis zrobię pewnie.
Lepiej nie. Wal.
Już?
Wal.
Moment. Nie, jeszcze nie.
No wal.
Alfa Bravo.
No dawaj.
Nasze helikoptery na wsparcie przyjechały.
Jedzie. Charlie Alfa odbiór.
Charlie, odbiór.
Alfa piętra zabezpieczona, odbiór.
Charlie prawą, przejęliśmy obronę samego dołu.
Alfa, okej, zrozumiałem. W takim razie zadanie wykonane. Powtarzam, zadanie wykonane.
Charlie przejął odbiór.